Hello wszystkim panie i panowie, chłopcy i dziewczęta, fani i idole, jestem CDDZeo i witam ponownie w moim Zagrajmy w Spyro 2 Ripto's Rage. I znowu jesteśmy w letnim lesie i teraz się szybko przejdziemy do portalu do toru nad oceanem, a po drodze może trochę powiem o tym, jak było na Mazurach, na których byłem przez ostatnie 3 dni. A nie będę stał w miejscu, jak to robiłem w Raymanie 3, kiedy gadałem o Paryżu. I pewnie pamiętacie, jak tam stałem przez 7 minut, gadałem właśnie o tym, o wrażeniach z Francji. Tutaj się trochę poruszamy, no w Mazurach było ok, tam mniej więcej trochę odwiedziłem Olsztyna, trochę Mrągowa, Ryn, mniej więcej Świętą Lipkę. Na pewno mi się najbardziej podobało w takiej miejscowości Mikołajki, gdzie no była taka jedna fajna uliczka, koło, właśnie taka była uliczka koło jeziora i na tym jeziorze było mnóstwo, naprawdę mnóstwo zacumowanych łodzi. Po prostu było tak dużo, naprawdę takich widoków nawet nie widziałem nigdy, kiedy byłem na Pomorzu kiedykolwiek. Naprawdę to jest fajny widok i no takim fajnym miejscem były Mikołajki. No też na Świętej Lipce były całkiem fajne te organy w sanktuarium tamtejszym. Tak, tamto sanktuarium jest moje. Zabierzcie je ode mnie, jeśli tylko śmiecie. A, nieważne. Tak, tam jak mówię, były organy i tak dalej. A czy o ile one fajnie brzmiały, to jeszcze fajniej wyglądały, po prostu oczywiście były takie masywne, takie kolorowe, ozdobne i tak dalej. Naprawdę też fajnie brzmiały, tylko kłopot taki, że przy nich też grały takie dzwony, które tak trochę jednak, no trochę psuły wrażenia, ale mniejsza o to. I to chyba wszystko, o czym powiem, że jakie były wrażenia. Okej, mam już portal do toru nad oceanem. I tak jakby co jeszcze, ja ten tor już zaliczyłem poza nagrywaniem, więc mniej więcej nie zdziwcie się, że mam już teraz o 400 klejnotów więcej niż miałem poprzednio, przed tym właśnie torem. I tak dalej. I tak też jakby co, jak się ten tor przechodzi po raz pierwszy, to są trochę inne zasady niż na przykład teraz właśnie będą, kiedy tutaj wejdę po raz kolejny. I teraz trochę tego toru już zobaczymy, tam właśnie powiem co i jak, na czym on polega. Tak, właśnie w torze mamy cały czas dopalacz super lotu. I tak, na tym torze jest zestaw przeszkód, które musimy zaliczyć, które musimy albo przez nie przelecieć, albo może musimy je zniszczyć i tak dalej. I tak, na tym torze mamy 8 pierścieni, przez które musimy przelecieć. Mamy takie oto 8 łuków. Będzie potem do jeszcze zniszczenia 8 motorówek i 8 takich oto pojazdów wyścigowych, które już no, przed chwilą widzieliśmy. I tak, przy pierwszym razie, kiedy się to przechodzi, to ma się limit czasu, trzeba się właśnie w nim zmieścić. I każda przeszkoda zaliczona nam trochę doda sekund do tego limitu czasu. Na przykład właśnie pierścień jeden zaliczy, a to doda nam 1 sekundę, łuk nam doda 2, motorówki dadzą 3 i samochody dadzą nam również 2 sekundy do naszego czasu, żeby po prostu go mieć więcej. Ok, już motorówki zaliczone, zostały tylko samochody. I tak też na lądzie wszędzie jest aktywny dopalacz supercharży, więc tym też się mniej więcej tory różnią od takich zwykłych plansz.
Czas nie jest taki dobry jak na mój gust, bo mniej więcej taki czas w miarę dobry to minuta 8, minuta 7, tak z tego co pamiętam. No, tak czy siak jest rekord, bo no, był gorszy jeszcze lot właśnie poza nagrywaniem. I też za każdy zestaw przeszkód zaliczony po raz pierwszy otrzymujemy po 80 klejnotów. I też jeżeli wszystkie się zaliczy w jednym właśnie przejeździe, jakby przelocie i tak dalej, to też otrzymuje się dodatkowe 80 klejnotów, więc właśnie stąd mam te dodatkowe 400. Tak mówię wam na wszelki wypadek. I tak, to jeszcze nie jest koniec tego, co możemy na tym torze zrobić. Mamy tutaj takie właśnie trybuny z takimi oto delfinami i rybami, które jednak, no widzimy, że oddychają. Nie wiem czemu mają buty, noszą buty i tak dalej. No patrzcie na te ryby. Derp, derp i tak dalej. Nie, te ryby mnie zawsze bawiły i tak dalej. Mówię tak poskakują takie właśnie jej, jej i tak dalej. Jest to całkiem też zabawne. Nie chcę do wody, okej.
I guess now you think you're pretty good.
Właśnie o to mi chodziło.
Well, let's see if you're as good as the current champion.
No właśnie, na tych trybunach można mniej więcej spotkać się tą oto panią królową Fini, która ma dla nas pewne wyzwanie na kulę. Jakiś wyścig.
All right, Spyro, meet the course champion. In order to win the race, you must fly through all the rings. Beware if Hunter flies through a ring first. The ring will start to shrink.
I tak, to wyzwanie będzie polegało na tym, że musimy za Hunterem przeciąć przez 20 pierścieni i kiedy on już przez pierścień przeleci, to on potem się będzie kurczył i na jakimś czasie po prostu zniknie i wyzwanie będzie nie do ukończenia. I no to może być trudne, jeżeli w to gracie po raz pierwszy, czy tam drugi i tak dalej, bo to wyzwanie no może was nieraz zmylić mniej więcej. Jest tutaj kilka całkiem ciężkich zakrętów, bądź w ogóle fragmentów. Mniej więcej właśnie piąty pierścień jest taki całkiem trudny do, no, taki do wychwycenia. Widzicie, właśnie tak Hunter leci, tak właśnie taki ostry zakręt zalicza. Jakby ten zakręt naprawdę łatwo tutaj Huntera zgubić, kiedy się, no jakby w to gra szczególnie po raz pierwszy, czy tam właśnie drugi i tak dalej. Teraz idziemy tutaj i założymy super szarży, bo w końcu możemy, tu też nie ma miejsca do końca na super lot przy tych wszystkich samochodach. Tak dalej sobie tam przelecę przez te oto łuki. Jakby to nie jest szczególnie łatwe, ale całe szczęście mam ten tor w miarę zapamiętany, że gdzie właśnie tak czasami muszę skręcić, żeby właśnie móc to wszystko zaliczyć. To też Hunter tak ładnie lata z tymi skrzydłami. Całkiem niezły w tym jest, muszę przyznać. I zaliczone.
Great job, Spyro. That was some excellent flying.
I tak, tą kulę, no właśnie też już zdobyłem poza ekranem, więc widzicie właśnie, że to jest jakby Secret Challenge! Takie oto sekretne wyzwanie i tak dalej, za nie też otrzymujemy kulę. Ale jak mówię, ją już wcześniej zdobyłem, więc to już nie ma nic do roboty, to wszystko, a więc wychodzimy! I teraz zajmiemy się ostatnim poziomem z talizmanem w letnim lesie. Elora, co powiesz?
Would you like me to take you to a world where you can find a new talisman?
Może jeszcze nie.
Oh.
Może jeszcze nie, bo jeszcze mi się coś przypomniało, co mogę pokazać, co mnie też całkiem bawi, a właśnie tak trochę, nie wiem, zastanawia. Tu jest właśnie Hunter, tutaj tak właśnie stoi w rogu.
Are you enjoying the active camera mode? If you don't like it, I could set it back to the passive mode.
Tak, tutaj Hunter stoi, żeby nam móc zmienić tryb kamery z aktywnej na pasywną i na odwrót. I po prostu jego reakcja, kiedy właśnie mu odmówimy, żeby on kamery nie zmieniał, po prostu patrzy na jego reakcję. Nie wiem, co z nim jest, ale po prostu patrzy na jego reakcję. O! Nie chciałem zmienić, ale poczekajcie, to już...
Your game camera, if you...
To wszystko szybko załatwię.
Are you enjoying the...
Dobra, teraz bierzemy nie i patrz po prostu jego reakcję, po prostu foch jakiś, nie wiem.
Okay, I won't change it. Remember, you can change the camera mode yourself by using the options menu.
Widzicie, właśnie takie okej, okej, nie zmienię tego, jestem zbędny i tak dalej. Po prostu, no, jaki foch. Ja nie mogę, okej. Hunter, weź tabletkę. Dobra, więc no, my już możemy w końcu przejść się do ostatniego poziomu z talizmanem w letnim lesie, Elora.
Would you like me to take you to a...
Tak, jeżeli z nią właśnie pogadamy, to ona może nas samodzielnie do tego portalu zaprowadzić, więc możemy właśnie wziąć yes.
Great! I'll take you to a new portal.
Bierzemy tak i widzicie, już jesteśmy automatycznie teleportowani przed portal do wież Aquaria. Nie, nie Aquaria, jak to wtedy wymawiałem, bo... A czy po prostu wiele osób taki popełnia błąd, że wiecie, że jest napisane aqua, to też właśnie czytają aqua zamiast aqua, jak właśnie jest poprawnie. A więc tak czy siak idziemy do wież Aquaria. Naturalnie pokażę intro. Okej, w tym poziomie pomożemy tym oto konikom morskim.
The
Zaprzek konny! <laughs>
drained all our water. We can't get it back
Unless someone activates the switches they're guarding.
Okej, kłopot polega na tym, że kraina tych oto koników morskich jest pozbawiona wody, którą właśnie wypompowali ci oto nurkowie, których właśnie mniej więcej widzimy tam z tyłu. Tak oni są podobni do tych gości z poziomu Słoneczna Plaża, Sunny Beach. I też są oni szczególnie trudni, są podatni zarówno na ogień, jak i szarże. I tu mamy też kolejnych nowych przeciwników, takie oto wielkie kraby. I ja się tych krabów bałem, kiedy byłem dzieckiem. Po prostu patrzcie, mają one wielkie szczypce i te wielkie ślepia, które się wpatrują w moją duszę. <laughs> Po prostu, no patrzcie na nie, nie mogę po prostu z tego. Zawsze się jakoś, nie wiem, zawsze jakoś tak, nie wiem, ciarki mi od nich przychodziły. Ale tak czy siak można je łatwo załatwić się szarżą bądź ogniem. Tutaj wszystko mamy już załatwione, tutaj trochę już tych klejnotów zbiorę. I tak, za tamtym nurkiem był właśnie taki oto psztyczek, który za chwileczkę nacisnę. I z tym guzikiem trochę wlejemy wody do poziomu. Co no pomoże tym oto konikom morskim. Właśnie jeden z nich tutaj tak właśnie sobie teraz już pływa, jest to już taki radosny i tak dalej.
The shark stick guys are tough. Yesterday they turned Vern, our giant squid, into fried calamari.
A na jego głosie tak słychać, że jest to taki wyczerpany, smutny i tak dalej. A przynajmniej już ma czym oddychać. No dobrze, więc tyle co do niego. Tutaj mamy już tą część poziomu wypełnioną wodą. Tak jakby co, koniec poziomu jest tam, ale no tam stąd nie doskoczymy, bo nie ma takiej możliwości. Tam jest już koniec poziomu, ale no musimy jednak tutaj taką obrać się trasę jakby dłuższą, żeby tam się dostać. I tak teraz będę po prostu tak tam zbierał klejnoty i tak dalej, nic szczególnego. Nie wiem, w tym czasie może trochę powiem o tym, że nie wiem, że wy właśnie tak ostatnio stajecie się dosyć się wymagający, że nie wiem, coraz więcej z was mówi na przykład właśnie co do tego, że czasami wiecie, tak często mówię słup ognia i tak dalej, więc nie wiem, często właśnie tak wielu z was mówi, że za często to ostatnio powtarzam, że to się robi trochę nudne. I szczerze, macie trochę racji, więc wiecie co, takie sobie postawię wyzwanie, że spróbuję wytrzymać miesiąc bez słupa ognia w Let's Playach, okej? Też może się trochę tam ograniczę z innymi tekstami, chociaż nie wiem, czy tak się stanie, ale ze słupem ognia raczej na pewno. No niby miał to być jakby stały fragment, niby stała część tego Zagrajmy w Spyro, ale jednak się może powstrzymam, skoro tego chcecie. Jak mówię, ostatnio staliście się trochę wymagający, więc no skoro tak, to niech wam będzie w takim razie. Nie widzę powodu, że czemu by nie. Że potem będzie achievement. Rok bez... znaczy nie rok, miesiąc bez słupa ognia. Rok to już byłoby w ogóle, bym nie wytrzymał chyba. No, nie dałbym rady, najprościej mówiąc.